Kolejny teścik, tym razem oto taki piękny złoty O R X. Eee, zrobimy na programie fabrycznym pierwszym, e, lepszym, czyli pierwszym lepszym do monetek, czyli zrobimy to na CoinDeepie. Zrobimy CoinDeepa. Zobaczymy, jak sobie tu radzi na cewce X trzydzieści pięć na jedenastce. Czyli tak, dzisiaj mamy dziewiętnasty,
Ty, zero cztery, dwadzieścia.
dwudziesty, godzina, która będzie?
Pół do, no za piętnaście, siódma. dziewiętnasta czterdzieści pięć, osiemnasta czterdzieści pięć, przepraszam.
Hmm.
szesnaście gdzieś tak jeszcze jest.
Około bardzo sucho.
Mega. Wody.
Tutaj jak mamy tak, czyli tak, marka X P, O R X, rodzaj wielkość cewki X trzydzieści pięć jedenaście cali, oprogramowanie jedno z dwóch, czyli najnowsze, nie pamiętam czy to jest jeden trzy, w każdym razie drugie, ja piszę jeden trzy, uzupełnię później dobrze, w każdym razie najnowsze.
Wody.
Ok, program, program CoinDeep,
Oryginalne, tak jak jest, bez żadnych zmian.
tak, fabryka bez zmian, e, czułość w CoinDeepie, musimy sobie włączyć, bo ja nie pamiętam jak to jest. Dźwięk damy na mm, urządzenie, nie na słuchawki. Ok, CoinDeep, jedziemy po ustawieniach. Czułość mamy dziewięćdziesiąt. E, grunt sobie zrobimy na fabrycznym osiem osiem. Obok sprawdzimy, jak to wygląda, ale ja już wiem z doświadczenia, że będziemy robić na fabrycznym, żeby to było w miarę konkretnie. Częstotliwość siedem siedem, jak dla mnie za niska dla tego wykrywacza, ale robimy. Żelazo, włączony dźwięk, reaktywność dwa, czyli dwa, Iron Bias, czegoś takiego tutaj nie ma. Dyskryminacja siedem. Tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Eee, co mi się nie podoba? Dobra, czułość mamy, to mamy, to mamy. Pokażę Wam jeszcze, jak grunt mniej więcej się ustawia, ale ja go później wrócę do, do fabrycznych.
Śmigamy.
Grunt ustawiamy w bardzo prosty sposób. Naciskamy tutaj raz, pompujemy i ustawia nam się w tym momencie osiemdziesiąt. Z racji tego, żeby wykrywacz był stabilny, ja chodzę na fabrycznych minus parę, może popełniam błąd, może nie. Test robimy na fabrycznych.
Łopatkę na bok i jedziemy.
I tak, z reguły na naszym polu, jeżeli mamy monety, to mamy trzy kolejne takie same monety, tylko każda kolejna będzie na troszeczkę większej głębokości. Większość ludzi już może po kilku odcinkach wiedzieć, jak to mniej więcej wygląda, jakie są monety, no ale
O, na końcu, na końcu filmu też będzie statystyka taka podana, będziecie mogli sobie popatrzeć, co jest pokazane, co nie.
tak, jak wyglądają te monety, więc zaczynamy. Pierwsze boratynka dziesięć centymetrów.
Do kopania I D osiemdziesiąt sześć.
Dobra, drugie to samo, tylko piętnaście boratyna, piętnaście centymetrów.
W jedną stronę ja bym nie kopał.
Boratynka dwadzieścia.
Nie kopałbym.
Denarek Jagielloński pięć centymetrów.
I D czterdzieści cztery, trzydzieści siedem skacze. No daj tam czterdzieści cztery. Tu mamy gdzieś żelazo. Tu jest kolorek. Do kopania.
No to bierzemy. Denarek to sam, siedem centymetrów.
Jak słyszycie albo nie słyszycie żelazo.
Czyli nie kopię.
Nie.
Denarek na dziewięciu.
Kopię.
To dziwne.
No tam jest żelazo. Tutaj też jest, ale kopię.
Tam był.
Bez I D, ale kopię.
Jasne. Kopiejka na piętnastu centymetrach.
Kopię.
Bierzesz.
I D siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt trzy. Zobaczymy, czy ustabilizuje. Tak, osiem osiem ustabilizowało.
osiem, osiem. Następna kopiejka na dwadzieścia.
Kopię. I D dziewięćdziesiąt trzy.
Kopiejeczka na dwudziestu pięciu.
Zatrzymuje mnie. Lubię takie lekkie sygnałki i kopię. Bez I D, ale kopię.
Dziesiątka. Denar rzymski na piętnastu centymetrach.
Słyszycie to? Żelazo, kolor, żelazo, kolor. Ale mnie coś takiego zatrzymuje. Centruję i kopię. I D osiemdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, zero dwa. Bez I D, ale ja kopię.
Dobra.
Na tyle poznałem ten wykrywacz, że, że, że kopię.
Tak. dwadzieścia. Dlatego specjalistów danego, danego wykrywacza, danego modelu chętnie zapraszamy do nas na testy, bo jeżeli się weźmie pierwszy raz wykrywacz, którego się nie zna, no to nie można o nim po prostu powiedzieć wszystkiego, to co może powiedzieć specjalista.
To prawda. E, następny denarek nie kopiemy.
To było dwadzieścia, nie kopiesz.
Nie.
I teraz kolejny denar na dwadzieścia pięć, dwunasty cel.
Nie.
Nie. I teraz mamy depozyt Sasa.
O!
Uuu, yes, man.
O! O! Kopiemy. Nie wiem, czy to zasługa tej częstotliwości siedem siedem, bo jeszcze, jeszcze <laughs> chyba nic nie pokazało tego.
Chyba nie.
Kopię.
Nie miałeś I D? Czy miałeś?
Nie. Czekaj, wrócę, bo...
Bo taki uczysty dźwięk w miarę.
Nie, bez I D.
Z I D to musiałby być bonus.
Bez I D.
Dobra, depozyt kopiejek sto dwadzieścia gram metalu.
Nie.
Głęboko, pięćdziesiąt pięć.
Nie, w jedną stronę bije, ale nie.
Tak, i tu mamy trojaczki teraz.
Tak.
Zygmuntka. No bierzemy.
sześćdziesiąt siedem I D.
sześćdziesiąt siedem. Kolejny.
Słyszycie żelazo, kolor, żelazo, kolor. I co ja w takim momencie robię? Robię tak.
Obchodzisz albo centrujesz.
Ja kopię. siedemdziesiąt sześć ustabilizowało.
Dobra. I teraz kolejny. Na głębokości było...
Podobna sytuacja.
Tam jest jakaś głębokość dwadzieścia dwa?
Żelazo,
Czekaj.
kolor, żelazo.
Tak, dwadzieścia dwa centymetry. Czyli co, bierzesz go?
Tak. Nawet I D mam.
I D jakie? Ile?
Czekaj, bo znikło. dziewięćdziesiąt siedem.
dziewięćdziesiąt siedem?
Tak.
Jeszcze wysoko. Teraz denarki węgierskie. dziewięć centymetrów.
Bez problemu.
Bierzesz. I D?
sześćdziesiąt dwa.
sześćdziesiąt dwa. Dalej. dziewiętnasty denarek. trzynaście centymetrów.
dziewięćdziesiąt osiem I D kopię.
Bierzesz. I kolejny denarek. dwadzieścia centymetrów. siedemnaście, przepraszam, siedemnaście centymetrów.
Efekt podobny jak przedtem. Słyszycie? Kolor, kolor żelazo, kolor żelazo. Centruję. Sam kolor.
I D?
Nawet I D jest dziewięćdziesiąt osiem.
Podobnie, no dobrze.
On tak robi, tak robi, że bije po prostu I D do maksimum, jeżeli ma problem z odczytem, tak mi się wydaje.
Mhm.
E, żelazo nie pokazuje. Teraz zrobimy tak. Słyszycie to? Słyszysz? Żelazo i wbija w kolor. I co wtedy robię? Zwalniam i mam ten cel. Patrzcie się, nawet przy takiej szybkości. Kopię.
Dobra, I D miałeś?
No właśnie ci powiem.
Było na pewno.
osiemdziesiąt siedem, a na żelazie sto. No, no choćbym chciał oszukać, no kopię to, no, no nie ma innej możliwości.
Dobra. No spoko, no, no. Wiadomo co chodzi.
Koksik. Nie kopię. I teraz tutaj patrzcie się, jest taka sytuacja, że jest żelazo i po ruchu idzie. Bardzo wolno bym wykopał, ale przy takiej szybkości nie. Ale jak już przycentruję.
A z najścia?
Nie, ja mówię, że z najścia nie. Nie ma.
Czy nie ma? To jest, to jest ta nasza Jadzia, która nie chce być złapana.
Nie, mam żelazo, mam żelazo z najścia. Tak, ja, Jadzia się nie chce oddać. <laughs> Ciekawe, czy się Jadzia odda komuś.
Nikomu.
Znaczy nie komuś, tylko któremuś wykrywaczowi. O, patrz.
Tak.
Chyba Jadzia usłyszała. Ale Jadzia jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku.
Więc nikogo nie interesuje. Strasznie zjechana była.
<laughs> Nie ma szans. Znaczy przepierdnie coś do koloru. Patrzcie się z najścia. dwadzieścia trzy to był chyba szeląg, nie? O! Ja chodzę mniej więcej w ten sposób, jak tutaj.
Przypierdziało, ale powiedzmy, że nie. Za dobrze by to wyszło. Czy nie, no, jeszcze raz, żeby było sprawiedliwie.
Nie no, trzeba być obiektywny, no.
Kurde, no bije mi raz do koloru. Słuchaj.
No dawaj. No dobra, no to jak chodzisz?
No nie wiem, chciałbym wycentrować teraz. Ja bym to kopał, ale miałbym ryzyko, że wykopię żelazo.
No zależy gdzie jesteś, załóżmy, że kopiesz, tak? Jak jesteś na dobrym miejscu, takim, gdzie po prostu jesteś, wiesz, zatrudniony, żeby coś znaleźć.
No jak jestem na dobrym miejscu, to ja idę tak, patrzę się w ten sposób, tak. No ja to kopię na dobrym miejscu. Ale tu przy normalnym przechodzeniu nie zali-, nie, nie, żeby nie było, bo większość ludzi chodzi w miarę szybko, żeby nie było.
Nie.
Ale słuchajcie, naprawdę, gdyby się przyłożyć do miejscówki,
Przy przemiataniu przechodzisz.
popatrz, idę tak jak ja chodzę, nie?
Ja to rozumiem, no.
Wiesz jak ja chodzę, ja chodzę w ten sposób.
Nie wiem, przecież
Prawda jest taka, że jeżeli najdę, jeżeli będę miał pecha i najdę z tej strony,
nigdy z tobą nigdy nie byłem, ale myślę, że tak nie wolno.
no nie. <laughs> Nie. Nie, kurde, ja bym to kopał.
No to dobra, no zaliczamy, no to jest Mirek, no.
Tutaj pusto.
Pusto. To dobrze, że pusto. Tak, tak.
Przy takim szybkim nie, przy wolnym też nie.
Archidutu.
Tego nie kopię.
To dobrze.
Tego nie kopię. Tego nie kopię. Kopię. Czyli siekaniec siedemdziesiąt pięć.
I D jakie? Dobra. Teraz kopiejeczkę na czternaście.
Czekaj, bo tutaj jeszcze mam jakieś żelaza.
O! Minus jeden.
I słuchajcie, nie, nie, nie. Inaczej, jak nie popatrzę na I D, to kopię. A jak popatrzę na I D, to mi pokazuje, że prawdopodobieństwo żelaza występuje. Ale inaczej, ja patrzę na dźwięk, więc kopię. Minus jeden.
No ja już zapisałem, jakbyś słyszał coś innego, to byłbym zdziwiony.
Kurde, no pokazuje, że nie, kopię. Jeszcze może I D napisać. On teraz jest dziewięćdziesiąt cztery i do koloru.
No, no to kopię na pewno.
Tak, tak, ale jest tak, że jak machasz nim dłużej, on w pewnym momencie pokazuje ci żelazo i zero trzy. Nie wiem, nieważne. dwadzieścia sześć bez problemu.
Bierze.
Tak.
Kopiejeczka na czternaście.
Tu mamy jakieś żelazo do żelaza.
I dwadzieścia siedem. Nie.
Nie zatrzymałoby mnie to raczej. No mamy dyskotekę.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma opcji. dwadzieścia osiem bez problemu. Wchodzi z żelaza w kolor.
I D ile było?
E, już ci powiem. dziewięć siedem. I dwadzieścia dziewięć bez problemu.
I D jakieś?
siedem osiem przy przycentrowaniu.
Dobra.
Tyle. Tak wypadł O R X na programie CoinDeep. siedem siedem kiloherców. Wszystko fabryka oprócz... Nie, wszystko fabryka, nawet grunt fabryczny.
Dźwięk chyba tego był podkręcony, nie?
Nie, nie, nie. On nie ma regulacji głośności. Tak to wygląda i powiem wam, jestem mile zaskoczony, tak naprawdę. Nie, nie chodziłem tym wykrywaczem na CoinDeep, bo ja mam swój wspaniały program, ale on będzie włączony kiedyś.
Kiedyś, kiedyś, jak zasłużycie.
Tak jest. Tyle.